Dobra, zajmijmy się pytaniem, które nurtuje ludzi od wieków. Czy tajne stowarzyszenia naprawdę pociągają za sznurki światowych wydarzeń? Czy są to po prostu ekskluzywne kluby dla znudzonej elity? Zacznijmy od krótkiego wprowadzenia. Tajne stowarzyszenia to nie tylko wymysł powieściopisarzy, one naprawdę istnieją. Weźmy na przykład Iluminatów. Założeni w tysiąc siedemset siedemdziesiątym szóstym roku przez Adama Weishaupta w Bawarii, ich pierwotnym celem było szerzenie idei oświecenia. Ale wkrótce zaczęły krążyć plotki o dominacji nad światem. Bliżej nas? Czy słyszeliście o Towarzystwie Białego Orła w Polsce w dziewiętnastym wieku? Działali w cieniu, walcząc z zaborcami. A potem jest OpusDei, katolicka organizacja, którą jedni postrzegają jako grupę duchową, a inni jako potężną sieć z ukrytymi celami. Tajemnica z pewnością podsyca ich mistykę. Teraz przejdźmy do sedna. Czy naprawdę kontrolują świat? Porozmawiajmy o grupie Bilderberg. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku organizują zamknięte spotkania z wpływowymi politykami i liderami biznesu. Czy kształtują globalną politykę za zamkniętymi drzwiami? Potem jest BohemianClub w U S A, znany z dziwacznych rytuałów w lesie. A w Polsce mamy własną Lożę Kopernika, grupę intelektualistów i polityków z okresu międzywojennego. Czy te spotkania dotyczą sterowania światem, czy są to po prostu elitarne kręgi towarzyskie, prawda? Często kryje się w cieniu spekulacji. Ale tu robi się naprawdę ciekawie, nisze i rzeczy mało znane. Słyszeliście kiedyś o hermetycznym zakonie Złotego Brzasku? Ta dziewiętnastowieczna grupa okultystyczna inspirowała takie postacie jak Aleister Crowley, twierdząc, że ich rytuały mogą wpływać na decyzje na wysokim szczeblu. Albo Wileńskie Towarzystwo Promienistych, które łączyło patriotyzm z mistycyzmem, szyfrując tajne wiadomości, by przechytrzyć wrogów. A potem jest tragiczna historia Zakonu Świątyni Słońca w latach dziewięćdziesiątych, znanego z masowych samobójstw i plotek o powiązaniach z elitą. To oczywiste, że tajemnica może czasem mieć niebezpieczny urok. Więc co myślicie? Czy te stowarzyszenia rządzą światem, czy to tylko mit? Jedno jest pewne. Pozostawiają nas z większą ilością pytań niż odpowiedzi. Nie zapomnijcie subskrybować i zostawić swoje przemyślenia w komentarzach. Do zobaczenia następnym razem. Nie przestawajcie kwestionować otaczającego was świata.